Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Brakuje mi w tym dokumencie jednej rzeczy, a mianowicie uregulowania kwestii ważnych dla właściwego rozumienia pojęcia sprawiedliwości. Myślę o zwrocie opłat sądowych wniesionych od złożonych środków zaskarżenia, które w następstwie wniesionych apelacji i zażaleń zostały uwzględnione przez sąd drugiej instancji, co oznacza, że doszło do wydania wadliwego wyroku. Skoro sąd pierwszej instancji popełnił błąd, to znaczy, że sprawę źle przeprowadził. A to oznacza, że praca sądu była nienależyta. A kto ponosi konsekwencje tego? Oczywiście obywatel. Wygranie tego etapu nie oznacza jeszcze wygrania sprawy i może się ona przecież toczyć latami. W związku z tym może warto by było w artykule siedemdziesiątym dziewiątym tej ustawy zapisać ustęp, iż w przypadku uwzględnienia apelacji lub zażalenia, w wyniku których nastąpiło uchylenie orzeczenia i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania, sąd zwraca opłatę uiszczoną od środka zaskarżonego na, na rzecz strony skarżącej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.